Manu. Kiedy ma możliwość się rozpędzić, trudno rzeczywiście go zablokować. Mówię o Portugalczyku.
No, środkowy obrońca się chwila.
Podejmuje ogromne ryzyko Wawrzyniak. Nie było spalonego, jest szansa na knockout. Mierzejewski, Mierzejewski 3-0! To już jest koniec! Polonia prowadzi 3-0. Bezbłędnie czarne koszule wykorzystywały każdy błąd legionistów.
No ale największy błąd jaki jest. Środkowy obrońca zostawia drugiego środkowego obrońcę i bierze się w kiwanie na dwóch zawodników.
I wdaje się w dribbling.
I jeszcze potem na ratunek, bodajże Kneżewicz starał się ratować z tym krokiem wyjścia na spalonego i nie udało mu się, bo nie było spalonego na to, co Mierzejewski zrobił, to po prostu to był majstersztyk, ale z jaką szybkością inni zawodnicy się podłączali Polonii.
Niedopuszczalne.
Tam sprintem biegał również Smolarek, a więc miał kilka rozwiązań Mierzejewski.
Adrian Mierzejewski tydzień temu przypieczętował zwycięstwo czarnych koszul w Zabrzu. Dzisiaj robi to też. Na pewno nie było spalonego, ale zobacz, gdyby tutaj Kneżewicz wybrał inne rozwiązanie, trudniejsze, miałby szansę dogonić Mierzejewskiego, a Mierzejewski zrobił to fantastycznie.
Teraz ten krok, teraz ten krok. Tak, ale to musiał zaryzykować, no.
To jest ogromny błąd, niewybaczalny Wawrzyniaka.
Wawrzyniak wchodzi na defensywnego pomocnika.
Szybkość Mierzejewskiego, zimna krew, podcięta piłka.
Tak mógł Piątek się zachować w pierwszej połowie.